Także no cóż, witam oczywiście bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanału Porady Ogrodowe, wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzów, oczywiście, drodzy Państwo, jeszcze raz mniej więcej wszystkich witam. Dzisiaj będziemy mniej więcej sadzić smoczy owoc, tak zwaną pitaję. A jak? To oczywiście już teraz zapraszam do oglądania. Potrzebujemy mniej więcej taki oto kieliszek. Teraz mniej więcej, e, momencik, bo tu jest coś po prostu e, poplątane, ale mniej więcej wiem, o co ogólnie chodzi, bo już to mniej więcej testowałem. No oczywiście, tak jak już zawsze mówię, polecam ziemię BioVita. Takiej oto firmy jest bardzo dobra. I mniej więcej co powinniśmy teraz obecnie zrobić w tej kwestii, to po-, powinniśmy wsypać tą ziemię tu, czyli powiedzmy takie jakby dno. Ta oczywiście resztę tej ziemi się przyda. Następnie oczywiście wsadzamy jajko. Mniej więcej w taki sposób. No i teraz najważniejsza część tego yy, majsterkowania. Musimy zbić, o, powiedzmy, że tak. I chcemy to, nic się nie stanie, że to się usunie. To tak ma być. Jak widzimy, jest jajko i po prostu to jajko mieszamy z ziemią. Czyli mniej więcej musimy to zmieszać. Tak. Z ziemią. Nasypujemy ziemi. Tu się tak pozbywamy. Ale no wiadomo, nie? Zaraz oczywiście będziemy sypać ziemię, ale przede wszystkim będzie trzeba też e, zasadzić te e, tak zwane nasiona. Także, no cóż, bierzemy, powiedzmy, że w międzyczasie, mie, przepraszam, między, międzyczasie taką oto łyżkę. Nie wiem, czy to jest tak dobrze widać. O, i mniej więcej tym robimy tak mniej więcej. Nie wiem, tak.
Może inaczej. Powiedzmy, że tyle. Oczywiście można to zrobić nawet czy łyżeczką, czy czymkolwiek. Ważne, żeby to było w jajeczku. O, powiedzmy tyle. Teraz ładnie to musimy wytrzeć, bo nie chcemy żadnych tam dolegliwości. Jak widzimy, tak to się mniej więcej prezentuje posadzenie, sadzenie smoczego owocu, czy też tak zwanego, jak to się tam mówi, smoczego owocu, czy też pitai. Oczywiście pamiętajmy, żeby to było dosyć schludnie, bo nie chcemy żadnych takich niespodzianek. O, tak. Tu oczywiście uporządkujemy. Może ja wezmę drugą rękę kamerę. Tak to mniej więcej musi być. Także tak to wygląda. Także idę po wodę i zaraz wracamy. Także na razie, tak jak mówię, cięcie i za chwilę wracam, będziemy podlewać. Także, no cóż, tak to wygląda. I teraz taką dziurkę mniej więcej robimy i mniej więcej zlewamy tyle wody. Oczywiście możemy to nawet pomniejszyć, zwiększyć, byśmy chcieli. Tak to wygląda. Także czyścimy szklaneczkę naszą.
Oczywiście zraszając to jest co jakiś czas, czyli na przykład co tydzień, nawet co te dwa tygodnie, co tydzień, co dwa tygodnie zraszać po prostu taką mikrosobijną e, wodą lub po prostu spryskiwaczem spryskać ziemię i tyle. I w taki sposób mniej więcej można uzyskać sadzonki takiego oczywiście smoczego owocu, zwanej także jako pitaj, i tak to mniej więcej będzie wyglądać. No oczywiście będę musiał, no cóż, niestety, tak, posprzątać tego typu rzeczy. Także tyle oczywiście z mojej strony. No a ja oczywiście jak zawsze zachęcam do subskrybowania kanału, oczywiście Porady Życie na YouTube, zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Również zapraszam na obserwację Facebooka i Instagrama, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka, no i oczywiście do udostępnienia dalej tego filmu. Także też nie zapomnijcie o obserwacji, o subskrypcji, łapki w górę i lub serduszka, no i oczywiście udostępnienia dalej tego filmu. Także oczywiście dziękuję Wam za uwagę, no i no cóż, do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.